Siemanko, witam Was w następnym odcinku z projektowania 3D w Autodesk Inventor. Dzisiaj zrobimy sobie taki luźniejszy odcinek. Pokażę Wam narzędzia, które pominąłem w poprzednich odcinkach, ale które zdarzają się być całkiem przydatne. Dlatego nie przedłużając, zapraszam Was do Inventora. Dzisiaj będziemy pracowali tylko w trybie projektowania części, dlatego klikamy nową część. Jak jesteśmy już w nowym projekcie, no to zaczniemy sobie dzisiaj może od tego przeciągnięcia. Żeby użyć tego przeciągnięcia, to klikamy najpierw szkic 2D. Musimy stworzyć jakiś szkic, żeby na jego podstawie zrobić wyciągnięcie. I zrobimy sobie coś prostszego, może nawet nie będziemy żadnych wymiarów do tego robić. Po prostu klikniemy sobie kilka takich linii, narysujemy, jakieś takie proste konstrukcje. Klikamy Escape, żeby zakończyć rysowanie linii. Klikamy zakończ szkic. I mamy już jakby naszą trajektorię, po której będzie robione nasze takie wyciągnięcie, przeciągnięcie. Ale do przeciągnięcia, jak tutaj widzimy, potrzebujemy jeszcze taki profil, który będziemy przeciągać przez tą trajektorię. Dlatego musimy sobie tutaj zrobić płaszczyznę konstrukcyjną na początku tej osi. Dobrze, ale jak to zrobić, żeby ona była idealnie prostopadła do tej osi? No to klikamy sobie tutaj płaszczyzna i wybieramy tutaj normalna do krzywej w punkcie. I teraz wybieramy sobie tutaj ten punkt. Tak o. O, i już mamy naszą płaszczyznę zrobioną i ona jest na bank prostopadle do tej osi. I teraz w tym momencie robimy sobie szkic tutaj, klikamy skrót S, wchodzimy tutaj na tą płaszczyznę, żeby zrobić sobie nasz szkic. Wybierzemy sobie jakiś dziwny wielobok, niech sobie będzie coś takiego. Nawet niech krzywo sobie będzie. Naprawdę nie ma to teraz żadnego znaczenia. I dobrze, dajemy OK. Teraz klikamy zakończ szkic, przeciągnięcie. I tutaj już widzicie, nasz profil się sam zaznaczył. I teraz wystarczy, że zaznaczymy ścieżkę, po której ma być przeciągnięty nasz profil. O, ja już się tutaj wcześniej troszeczkę bawiłem i są poustawiane jakieś inne parametry. Dobrze, ale jak widzicie, ten profil został przeciągnięty całkowicie przez tą naszą trajektorię, którą narysowaliśmy. Teraz jakie rzeczy możemy sobie tutaj zmieniać? Możemy sobie zmieniać na przykład orientację. Tutaj nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Powinno być dobrze widać. Zresztą w sumie te ikonki, które są tutaj, to one dobrze już jakby mówią, jak dane zachowanie działa. Ale tu wybierzemy sobie to klasycznie. Możemy tutaj też wybrać stożek, czyli że nasz profil, tak jak widzicie, może się tutaj na przykład rozszerzać, albo jeżeli damy wartość ujemną, czyli na przykład -1, no to on się będzie nam zwężał do samego końca.
Możemy też tutaj dać, no ciekawe, czy to zadziała. Możemy dać skręt, nie, skręt nie zadziała. Skręt generalnie powoduje to, że nasz profil, to co tutaj zrobiliśmy, będzie się skręcał wokół tego profilu, który narysowaliśmy. Dajemy OK. Jak widzicie, mamy sobie tutaj takie nasze dziwne przeciągnięcie. Tak to działa. Klikamy Ctrl... Oj, nie chciałem tego zapisywać. Klikamy Ctrl Z. Teraz z kolei zrobimy sobie wyciągnięcie złożone. Do wyciągnięcia złożonego potrzebujemy minimum dwa szkice przygotowane. To zrobimy sobie tutaj pierwszy szkic. W pierwszym szkicu może niech sobie będzie jakiś tam okrąg. Niech on ma sobie 50 mm średnicy. Oddalimy się kawałek. Zakończ szkic. Ale to jeszcze nie koniec. Musimy sobie zaznaczyć teraz tą płaszczyznę, na której zrobiliśmy nasz szkic teraz. Ok, dajemy widoczność. Teraz zrobimy sobie płaszczyznę konstrukcyjną i ją wyciągniemy sobie na... Dobrze, niech będzie sobie 60 mm. Dajemy OK. I teraz robimy drugi szkic na tej drugiej płaszczyźnie, którą narysowaliśmy. I teraz może sobie zrobimy, a niech sobie też znowu będzie tutaj wielobok. I teraz niech on tutaj ma wymiar. Dobrze, już tutaj sobie ten wymiar wpiszemy. I ten wymiar niech ma, dobrze, 25 mm, jak się zaznaczyło. Ale może dodajmy sobie jeszcze trzeci szkic, czyli robimy następną płaszczyznę. Teraz może niech będzie na 40 mm. Dajemy OK. Na tej płaszczyźnie też sobie coś narysujemy. Środek już nam się tutaj zaznaczył, ale tym razem może zrobimy, nie wiem, jakiś kwadracik. Może w ten sposób, czyli tak 10 na 10 mm. Ja go oczywiście sobie tutaj wyrównam, żeby to było na środeczku. OK. I zakończ szkic. Dobrze, i mamy już tutaj takie trzy szkice w pewnych odstępach od siebie. I teraz klikamy wyciągnięcie złożone. I tutaj musimy zaznaczyć przekroje, które chcemy wyciągać. Tutaj zaznaczamy jeden. Tutaj zaznaczamy drugi. O, tutaj już nam się schodzi z tego okręgu na ten sześciokąt. I teraz zaznaczamy trzeci profil, czyli to, nasz kwadracik. I dajemy OK. I jak widzicie, możemy przez takie złożenia, przepraszam, wyciągnięcia złożone, możemy już robić naprawdę dość skomplikowane wyciągnięcia, czyli możemy sobie wyjść z jakiegoś tam sześciokąta na okrąg, z okręgu na kwadrat, z kwadratu na trójkąt, na cokolwiek. No, sami widzicie, zastosowanie do tego na pewno już sobie sami znajdziecie. Dobrze, i cofamy Ctrl Z i zaczniemy następne narzędzie.
Dobrze, teraz z kolei chcę Wam pokazać zwój. Jak sobie tutaj najedziemy na ten zwój, to nam się rozwinie takie okienko dialogowe i już nam w sumie pokazuje, jak z tego zwoju korzystać. Czyli na pewno potrzebujemy, oj, nie mogę przesunąć myszki, czyli na pewno potrzebujemy osi środkowej, wokół której będzie ten obrót zrealizowany i potrzebujemy jakiegoś profilu, który będzie obrócony. No to znowu wchodzimy sobie w szkic 2D, wybieramy sobie płaszczyznę. Najpierw sobie zaczniemy od narysowania tej osi. To ona nawet nie musi być w żaden sposób związana, zwymiarowana i tak dalej. Odznaczamy sobie to, to trzeba pamiętać, żeby odznaczać, żeby to nie była już oś. I dobrze, i robimy sobie tutaj jakiś okrąg, niech ten okrąg sobie ma 5 mm na przykład. No tutaj możemy sobie ustawić jeszcze powiedzmy jakaś odległość. No dobrze, no u nas się tutaj ustawiło, ok, żeby ta oś obrotu to w sumie nie musi być nawet środkowa, to może być prawdopodobnie chyba zwykła linia nawet i to też się uda. Dobrze, ale tutaj sobie zaznaczymy, żeby to było 40 mm. Zakończ szkic. Klikamy tutaj zwój. Profil nam się już automatycznie zaznaczył, zresztą oś też znalazło. I tutaj mamy masę funkcji, które możemy zmienić. Tutaj możemy zmienić, ok, najpierw to jest metoda, czyli podział, czyli odległość tych zwojów między szczytami zwojów. I tutaj sobie zrobimy, dobrze, niech to będzie te 10 mm. I to jest ten podział, czyli możemy sobie wybrać, jaka ma być odległość między tymi szczytami i ile tych obrotów ma być zrealizowane. Możemy wybrać, ile ma być tych obrotów i na jaką wysokość, to wtedy sobie wyliczy po prostu podział. I możemy sobie też zrobić, że zaznaczamy podział, zaznaczamy wysokość i wtedy automatycznie dobierze nam się ilość obrotów, ale mamy też opcję spirale. To do tego zaraz przejdziemy. Wybierzemy sobie na razie podział i obrót, czyli podział niech będzie 10 mm, obrotów niech będzie 5. Tutaj stożek wyłączymy, to żeby była prosta taka sprężyna. Tutaj oczywiście mamy kierunek prawo-lewo i dajemy OK. Oj, edytuj. Tutaj źle było, że było 90 stopni, trzeba tutaj ustawić na 0. Tymi wartościami też można się pobawić, albo w sumie ja je po prostu wyłączę. Ok, dajemy OK i zobaczcie, wychodzi nam już taka sprężyna. Możemy też tą sprężynę zrobić, żeby ona jakby się zwijała w taki kształt stożka. No to wtedy sobie tutaj zaznaczamy właśnie na przykład, no nie mogę kliknąć, ok, 10 stopni. Zróbmy, nie, dobrze, niech ona się rozszerza do zewnątrz. Dajemy OK i już jak widzicie, może ta sprężyna zwija nam się w taki właśnie stożek ładny. Dobrze, ale możemy sobie to znowu edytować i może nie chcemy sobie zrobić takiej sprężyny, tylko chcemy zrobić spiralę. No i ponownie tutaj wybieramy podział, tutaj wybieramy, ile tych obrotów ma być, wybieramy sobie kierunek, niech to sobie będzie w drugą stronę.
I proszę bardzo, mamy naszą spiralę. Narzędzia zwój możemy użyć też w inny sposób. Możemy tutaj zmienić na podział i obrót, czyli ok, tutaj jeszcze musimy zmienić ten stożek, żeby to nie był stożek, tylko żeby to była prosta jakby sprężyna. I teraz możemy sobie wybrać, żeby to było narzędziem do wycinania. Czyli możemy sobie narysować tutaj jako profil kształt gwintu na przykład i możemy zrobić te wycięcie dookoła jakiegoś pręta i w ten sposób go fizycznie nagwintować. No, ale no teraz się to nie wycięło, bo po prostu nie mamy żadnej rurki, nie mamy co wycinać. Dobrze, następne narzędzie. Następnym narzędziem, które osobiście dość mocno lubię, jest skorupa. Ale żeby wykorzystać tą skorupę, no to musimy najpierw sobie jakąś bryłę stworzyć. No to ponownie wchodzimy w szkic, narysujemy sobie jakiś tam prostokącik. W moim przypadku niech on sobie ma 100 na 50 mm. Ok, dobrze, go sobie tutaj zwiążemy, żeby był centralnie na środku. Zakończ szkic. Teraz sobie go wyciągniemy. Hyc. Tutaj go zrobimy na 50 mm. Ok. I w tym momencie, albo nie, jeszcze jedną rzecz sobie zrobimy. Może tutaj zrobimy jakieś zaokrąglenie. Tutaj niech sobie będzie to na 5 mm. Ok. I teraz tak, wybieramy sobie narzędzie skorupa. Automatycznie wybiera nam się bryła, z której będziemy robili skorupę. I tutaj mamy takie opcje jak usuń powierzchnię. Żeby usunąć powierzchnię, to po prostu klikamy na ściankę, którą chcemy usunąć. I w tym momencie, jak się przybliżymy, to widzimy, że generuje nam się jakby grubość ścianki. Tutaj możemy też wybrać, w którą stronę ta ścianka ma być wygenerowana. To może troszeczkę pogrubimy, żeby to było lepiej widać. I teraz zobaczcie, że jak zmieniam kierunek, to ta bryła, skorupa właściwie, wyciąga się jakby w wybranym kierunku. To jest bardzo fajne narzędzie, bo możemy go użyć do stworzenia na przykład jakiejś obudowy, czyli możemy, nie wiem, mamy jakieś zaplanowane wymiary zewnętrzne naszej obudowy, no to po prostu rysujemy bryłę pod te wymiary zewnętrzne i następnie wybieramy skorupa. Tutaj klikamy, żeby skorupa się zrobiła do środka na grubość 2 mm. Klikamy OK i już mamy coś takiego. I to jest dużo prostsze i szybsze niż budowanie takiej obudowy po prostu przez stawianie ścianek i tak dalej, bo to by trwało spokojnie z, nie wiem, z 10 minut powiedzmy, jeżeli ktoś w miarę sprawnie to robi. A tutaj zobaczcie, że mamy to zrobione dosłownie w pół minuty, w minutę. I dodatkowo to się nam dostosowuje do wszystkich łuków czy faz, które zrobimy w naszej bryle wcześniej.
I dobrze, mamy już taką obudowę. To teraz, żeby ją troszeczkę wzmocnić, możemy zrobić, tutaj jest takie narzędzie żebro. Tylko do tego narzędzia żebro trzeba oczywiście szkicu. To sobie zrobimy może płaszczyznę konstrukcyjną. Wciągniemy ją troszeczkę do środka. OK. Oj, za daleko. Wchodzimy w szkic i tutaj na tej płaszczyźnie wystarczy dosłownie, że sobie narysujemy tylko jakąś jedną taką linię. Klikamy zakończ szkic, klikamy tutaj żebro i te żebro już nam się w pewien sposób automatycznie tworzy. Tu może nie będę opowiadał po prostu te wszystkie funkcje, jak działają, bo to trzeba dosłownie samodzielnie przeklikać. O, możemy też takie coś zrobić. Możemy wybrać też pochylenie, w którą stronę te żebro ma się jakby zmieniać swój kształt. Tutaj mamy też kominek. W sumie ta zakładka nawet nie wiem, jak działa. Za dużo narzędzia żebro nie używam, bo szczerze mówiąc sam wolę całkowicie narysować cały profil na płaszczyźnie i go po prostu wyciągnąć. To jakoś jestem bardziej do tego przyzwyczajony i akurat narzędzie żebro do mnie tak do końca nie przemawia. Wydaje mi się, że mam po prostu więcej zabawy z żebrem, niż bym po prostu to zrobił według szkicu i wyciągnięcia. Ale okej, dajemy okejkę tutaj. I teraz następna rzecz, jaką możemy sobie zrobić, to jest na przykład szkic sterowany, szyk sterowany szkicem. To, żeby to zrobić, to sobie może tutaj machniemy taki prosty jakiś szkic. Tutaj sobie zrzutujemy to. Wybierzemy sobie tutaj linię, żeby, no, zrobimy sobie tutaj takiego, nie wiem, pindolka takiego sobie narysujemy. Odznaczamy to. Tutaj sobie zrobimy coś takiego. O tak. Do tego i zamykamy do osi. To pamiętajcie, że jak używamy narzędzia obrót, to musimy zamykać nasz profil do osi. Klikamy zakończ szkic. Klikamy obrót. Wybierz oś. OK. Już nam się utworzyło. I teraz, żeby zrobić szkic sterowany, to w sumie znowu jak najedziemy kursorem i poczekamy, no to widzimy, że potrzebujemy tutaj jakichś punktów. No to znowu robimy szkic tutaj. Skrót S oczywiście, jeżeli ktoś nie pamięta. Wybieramy sobie jakieś punkty. Cyk, cyk, cyk. Zakończ szkic. Teraz wybieramy sobie tutaj szyk. Wybieramy element, który chcemy. Oj, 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 nie tak miało być. Jeszcze raz. Wybieramy nasz element, który chcemy powielić i automatycznie nam się wybiera według tych punktów, które zrobiliśmy w szkicu. Dajemy OK i mamy nasze takie te pindolki w różnych miejscach, gdzie zrobiliśmy sobie punkciki. Jest jeszcze jedna fajna rzecz. Tutaj mamy coś takiego jak oś konstrukcyjna i ją możemy użyć, jeżeli chcemy Wykorzystać tą oś po prostu w jakiś nietypowy sposób. Chcemy prosto zrobić oś tutaj, jeżeli nie chcemy wchodzić po prostu w szkic i rysować niepotrzebnie, w ogóle robić niepotrzebny szkic, nie tylko po to, żeby sobie zrobić oś, no to możemy tutaj wybrać sobie taką oś konstrukcyjną. No i teraz w tym momencie, no w sumie szkic tak czy inaczej musimy zrobić, jeżeli chcemy zrobić obrót. Dobrze, ale no tutaj wystarczy, że sobie zrobimy po prostu jakieś rzutowanie, zakończ szkic. Teraz sobie zrobimy tutaj obrót. Profil nam się już wybrał, wybieramy naszą oś. I tada, mamy jakiś taki dziwne ucho. I okej, no dzisiaj pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Może tutaj wyłączę tą płaszczyznę konstrukcyjną, bo troszeczkę mi przeszkadza. Zrobimy sobie tutaj też pokrycie mapą bitową. Czyli tutaj musimy zrobić szkic. Zaznaczamy tutaj obraz, musimy zaimportować sobie jakiś obraz tutaj. Wybieramy sobie jakiś, no taki przypadkowy obrazek. Klikniemy go tutaj i jeżeli go tutaj sobie po prostu wrzucimy w ten sposób, generalnie wrzucone obrazki możemy tutaj używać po to, żeby od nich odrysować jakieś rzeczy, czyli na przykład możemy zrobić zdjęcie jakiejś części i wrzucić to zdjęcie tutaj i rysując na przykład linie konstrukcyjne możemy zmierzyć na przykład kąty, jakie są między jakimiś charakterystycznymi punktami, albo po prostu jakąś skomplikowaną bardziej rzecz możemy sobie tutaj odrysować i wyciągnąć. Dobrze, ale to zrobimy sobie innym razem. Tutaj po prostu nakładamy sobie mapę bitową, robimy zakończ szkic i gdybyśmy to zostawili w ten sposób, no to zobaczcie, że ten jakby obrazek na naszej płaszczyźnie, on sobie gdzieś tam będzie latał, ale chcemy, żeby on był taki przyklejony jakby do tej ścianki. No to klikamy sobie tutaj pokrycie mapą bitową. Obraz już nam się tutaj zaznaczył automatycznie, już go wykryło. No i klikamy sobie tutaj powierzchnię, dajemy OK i zobaczcie, że ten obrazek już nie jest jakby osobnym elementem, on już jest teksturą nałożoną na tą powierzchnię. I to by było właściwie na tyle. I teraz możemy sobie takie dziwadło zapisać, chociaż ja nie będę zapisywał, bo to w ogóle nie jest mi do niczego potrzebne, to nawet nie jest nic praktycznego. Tutaj chciałem po prostu tylko Wam pokazać, jak te narzędzia działają. Oczywiście zachęcam Was do samodzielnej zabawy, przeklikajcie sobie te narzędzia, jak działają. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. Jeżeli coś się Wam tutaj nie podobało, albo zrobilibyście inaczej, albo jeżeli coś było źle, no to napiszcie komentarz. Dajcie łapkę w górę, polubcie stronkę na Facebooku. I to by było tyle. Do zobaczenia. Cześć.